się nie znamy jeden drugiego. My nic o sobie nie wiemy.
No bo to prawda.
Takie jest tutaj w naszej grupie nawet. Dlaczego? Pamiętacie, jak Samuel został wysłany, aby namaścił króla Izraela, Dawida na króla. I wszyscy synowie przyszli i on uwidział jakiegoś człowieka, który miał na imię Eliab i mówi, to jest ten. Ale Pan rzekł do Samuela, nie patrz na jego wygląd i na jego wysoki wzrost. Nie uważam go za godnego. Albowiem Bóg nie patrzy na to, na co patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co jest przed oczyma, ale Pan patrzy na serce. Wiecie, i to jest to, co chciałem powiedzieć. Wiecie, my na przykład wydajemy opinię, ktoś nie może służyć z przodu, jako grać na chwałę Boga, bo na jakiej podstawie? Na podstawie naszych oczu. Na przykład, bo ktoś ma problemy z alkoholem, z papierosami. Ja nie mówię, że to jest dobre, ale to są grzechy widoczne dla człowieka.
Właśnie, bardziej te ukryte są.
Dokładnie, dokładnie. Ja nie mówię, że jest dobre, ale to jest niesprawiedliwe ocenianie. To do mnie doszło, dlatego że człowiek nie wie, co w głowie siedzi.
Takiego, co nie pije, nie pali, nie przeklina.
Naprawdę jest piękny, przychodzisz
No.
A może być jeszcze gorszy?
Tak, właśnie.
dokładnie do zboru, a w głowie naprawdę, nie oszukujmy się, i to jest to, co, albo co słyszą nawet nasze, bo ktoś czasami powie jakieś tam głupi żart, złośliwie coś.
Tak, ja się z tym zgodzę. Tak. Złośliwie coś, no.
Owszem, ja też nie mówię, że to jest dobre, ale mogą być piękne słowa, piękna postawa, ale Bóg mówi, to nie ma we mnie w tym. Mnie tam po prostu nie ma. I po prostu są, my tak, ja uważam, że wydajemy opinię na zasadzie tego, co jest na zewnątrz. Grzech po prostu, który jest, jakby to powiedzieć, widoczny dla oka, ale są rzeczy, o których Bóg mówi, które są niewidoczne, obrzydliwe. W Ewangelii Łukasza jest nawet napisane takie słowo, 16 rozdział Ewangelii Łukasza, 15 werset. Jeśli dobrze pamiętam, tak. Pan Jezus mówi do faryzeuszy, wy jesteście tymi, którzy chcą uchodzić w oczach ludzi za sprawiedliwych, lecz Bóg zna serce wasze. Gdyż to, co u ludzi jest wyniosłe, obrzydliwością jest przed Bogiem. Faryzeusze byli brani, jak się patrzyli na nich, no, bez zarzutu, ale Bóg mówi, ja znam wasze wnętrze. I to jest to, jak człowiek człowieka ocenia po pozorach, po okładce książki, jak się mówi. Ale czasami trzeba zobaczyć w treść, tak? I powiem wam, Pan Jezus też powiedział w 23 rozdziale Ewangelii Mateusza, O faryzeuszach takie zdanie, że są jak piękne groby na zewnątrz, wewnątrz zaś z trupich kości pełne. To mówił porównanie, nie? Niesamowite porównanie. Dzisiaj też jak idziesz na cmentarz, niektóre groby to jak, nie chcę powiedzieć, jak pałace.
Tak.
Pamiętam wtedy, ty byłaś chyba ze mną i ten kopido mówi, po co tyle? Ten pokazuje ten grób 50 tysięcy, a w środku zwłoki pływają.
No. Nawet nie wiedzą ludzie.
Nawet nie wiedzą. I to jest obraz człowieka.
Tak.
I Pan Jezus to mówi do faryzeuszy. Wiecie, to Pan Jezus mówi do faryzeuszy. Dla mnie to jest osobiście, wiecie, no, możemy na zewnątrz wydawać się czystymi, ale w środku jesteśmy pełni brudu od grzechu. I Pan Jezus w Ewangelii Marka w 7 rozdziale mówi też, wierzę, że znamy to, ale przypominać trzeba. I mówi coś takiego, bo nie to, co wchodzi do żołądka. Tak więc tu jest napisane, nie rozumiecie, że wszystko, co z zewnątrz wchodzi do człowieka, nie może go kalać, bo nie wchodzi do jego serca, do żołądka i wychodzi na zewnątrz, oczyszczając wszystkie pokarmy. Mówi bowiem, to, co wychodzi z człowieka, to go kala, albowiem z wnętrza serca ludzkiego pochodzą złe myśli. Tu jeszcze są pycha i tak dalej. Złe myśli. Wiecie, i tu jest coś, co myślę, że się wszyscy zgodzimy, że my tak patrzymy powierzchownie. Ale Dawid, wołanie Dawida do Boga, gdzie mówi w psalmie 19, ja to tutaj przeczytam, bo to jest ważne, myślę, że powinniśmy na to zwracać uwagę. On mówi, niech znajdą upodobania słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie, opoko moja i odkupicielu mój. Między innymi woła, aby też te myśli znalazły upodobanie u Boga. Wołał Dawid do Pana. Prosił, aby jego myśli, bo z myśli rodzą się słowa. I może to nie od razu być tak, jak myślimy. Bo tak jak mówię, my oceniamy, ten jest tak, ten powinien być, ten jest, a tak w porządku. A Bóg mówi zupełnie co inaczej. Samuel też się pomylił. Mówi, no ten pasuje na króla Izraela. <clears throat> Wszyscy ci bracia byli, ale już wiedział Samuel, że Bóg wybrał kogoś innego, kogo wśród nich nie ma. Czy na pewno jeszcze ktoś jest? Jest, tam mówi, najmłodszy, ale on pasie tam trzodę. Przyprowadź go tu. Tego pasterza Bóg wybrał.
A zauważcie, nawet jego ojciec pominął go. No tam, jak właśnie czytałem to dzisiaj, <clears throat> zresztą nie pierwszy raz ten fragment, i Samuel nawet myślał o kimś innym, nie?
Tak, nawet ani własny tata.
A Bóg mówi, to jest ten młody chłopak spod trzody owiec będzie królem mojego ludu. Wiecie? I tak patrzymy my na to wszystko w Kościele i w ogóle wśród nas.
Ten się nadaje, ten nie.
Wiecie? I trzeba jak Dawid zawołać: Boże, spraw, aby moje myśli się Tobie podobały. I apostoł Paweł też wzywa, takie wezwanie zapisał w liście do Efezjan w 4 rozdziale, które jest ważne dla nas, abyśmy wzięli to pod uwagę, dlatego że tu jest napisane tak, mówi: myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co jest chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Taki jest nakaz Boży, użyty przez apostoła Pawła. Tylko czy tak myślimy zawsze? Mamy mieć właściwy sposób myślenia. Myśleć dobrze, mieć czyste myśli. Bo Bóg je zna. Bóg patrzy na nasze myśli. Co myślimy, jak myślimy. Pamiętajmy, że Pan Bóg zna nasze myśli i słyszy niewypowiedziane słowa. Psalm 139, posłuchajcie, myślę, że znacie ten psalm, ale on jest wartościowy. I on mówi między innymi, tu parę wersetów przeczytam. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim. A Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Dokąd ujdę przed duchem Twoim i dokąd przed obliczem Twoim ucieknę? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. A jeśli przygotuję sobie posłanie w krainie umarłych, i tam jesteś. <laughs> Gdybym wziął skrzydła rannej zorzy i chciał spocząć na krańcach morza, nawet tam dosięgłaby mnie prawica Twoja, dosięgłaby mnie ręka Twoja. A gdybym rzekł, niech ciemność mnie ukryje i nocą stanie się światło wokoło mnie, to i ciemność nic nie ukryje przed Tobą. A noc jasna jest jak dzień, ciemność jest jak światło. I to jest niesamowite, nie? Wszystko jest jawne przed Bogiem. I moi drodzy, to jest ważne, żebyśmy tak patrzyli.
Że my tak po pozorach oceniamy, ale Pan Bóg ocenia po sercu, zna nasze wnętrze. I tak jak tutaj w tym psalmie czytałem, jest też list do Hebrajczyków jest napisane, i że nie ma stworzenia przed Bogiem, które by się mogło ukryć przed Nim. Przeciwnie. Wszystko jest odsłonięte, obnażone przed oczami tego, przed którymi musimy zdać sprawę. Każdy za siebie samego, nie za sąsiada swego. <laughs> I chcę wam też to właśnie powiedzieć. Pan Jezus Chrystus jeszcze powiedział jedną rzecz. W Ewangelii Łukasza to jest zapisane w 11 rozdziale, że musicie posłuchać jeszcze trochę, bo to jest Słowo Boże. I tu jest napisane tak. Teraz wy, faryzeusze, oczyszczacie to, co jest z zewnątrz kubka i misy, ale to, co jest wewnątrz was, pełne jest łupiestwa i złości. Głupcy, czy ten, który uczynił to, co jest z zewnątrz, nie uczynił tego, co jest wewnątrz? Ale dajcie to, co wewnątrz, na jałmużnę, a to wszystko będzie dla was czyste. To mówi do faryzeusza, ale oni mieli tradycje religijne. To, co pisze tam o tych, że rękami brudnymi jedli, to nie chodzi o higienę, ale o religię. Oni dbali o higienę, a nie o higienę, o te religijne rytuały, kubki, wszystko miało być pięknie, ale serce było daleko od Pana. Ustami blisko, chwalili Boga, ale Pan Jezus mówi, serce daleko. Ale daj to, co z wnętrza. Bo wiecie, powiem wam, że kiedy wewnątrz jestem inny, wtedy wszystko zmienia się na zewnątrz. Tu trzeba od serca zacząć, bo tam czujniej niż wszystkiego innego strzeż swego serca, bo tam płynie źródło życia, Salomon napisał. Wiecie? To jest to, że my możemy pięknie przyjść na zgromadzenie, czy tutaj, czy do kościoła, ale moi drodzy, możemy mówić, ten się nadaje, tamten się nie nadaje, ale my nie mamy prawa. Wiem to po sobie. Co z tego ktoś powie, no ty jesteś taki święty, nie pijesz, nie palisz. Oj, można się pomylić. Właśnie, przyjdą jakieś myśli, albo o sobie pomyślimy czasami negatywnie coś, ale już tego nie powiemy, bo przecież głupio, nie? Ale Pan widział, Pan zna, kochani. I jest napisane w liście do Rzymian, już niedługo będę kończył, ale muszę wam to powiedzieć, kochani, żebyśmy pamiętali, że apostoł Paweł mówi, wzywam was, drogi bracia i siostry, takie słowa jest napisane.
Nie upodobniajcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie umysłu swego. Po co? Abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe, doskonałe. Chcę zwrócić uwagę na to, że mamy się przemieniać przez odnowienie swojego umysłu. I to co to znaczy? To słowo znaczy, czytałem w różnych przekładach i tłumaczeniach Biblii, takie coś. Niech was przeobraża nowy sposób myślenia. Albo pozwólcie, by słowo Najwyższego przemieniało wasz sposób myślenia. Wiecie, jakie to jest ważne? Żeby pozwolić zmieniać Bogu nasze myślenie. Dlaczego? Bo w liście do Kolosjan jest napisane: byliście niegdyś obcymi dla Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia i wasze złe czyny. To jest w Biblii. Po prostu nasze myślenie, które jest niewłaściwe, może nas oddzielać od Boga. To nie znaczy, że my Bogu coś robimy sobie. Wiecie, jak myślimy, tacy jesteśmy. Nasze serce jest jak lustro. Salomon napisał, jak zwierciadło, albo jak człowiek, który przygląda się swojej twarzy w wodzie. Jest też taki przykład z powieści Salomona. Jak myślimy, taki jesteśmy, tacy jesteśmy, moi drodzy. A więc Bóg chce, żebyśmy poddali korekcie nasze myślenie przez Słowo Boże. Duch Święty przez Słowo Boże chce nas zmieniać. Powiem więcej, nie przez to telewizję. Tak, ja mówiłem o tej chrześcijańskiej telewizji, ale dla mnie to nie jest jeszcze wyznacznik, bo to też są ludzie. Ale tu mamy księgę dostępną, mamy Ducha Świętego, bo będzie nas szatan bombardował swoimi myślami, różnorodnymi. Ale moi drodzy, jak podłączymy się do źródła mocy zasilania z nieba, to choć wokoło będzie fale, jak te dwie budowle, co Pan Jezus mówi, na piasku i na skale, to będziemy tymi na skale, dobrze zbudowanymi na fundamencie słów Pana. Niech myśli nasze będą pełne słowa Pana. Niech kieruje się nasze myślenie Jego słowem. Amen? Amen. Niech to zmienia, niech penetruje nas Duch Święty i wykorzenia to, co złe, czyniąc to, co dobre, nasz właściwy sposób myślenia na Jego chwałę. Amen.
Amen.